Piątek, pierwszy oficjalny dzień treningowy. No jak widzicie, pada. Padało też wczoraj cały dzień. No i już się boję, jak wygląda trasa. Spodziewam się <laughs> najgorszego. Teraz też kropi. No a teraz lecę odebrać numerek. Właśnie tego mi brakowało na zawodach. Gradu. Perfekcyjnie. Dziesiąta osiem. Czekam po odbiór numerka. I oto on. Numerek dziewięćdziesiąt trzy. E, liczba podzielna przez trzy, więc to sugeruje, że wbije się do pierwszej trójeczki oczywiście. A tak nie będzie. <laughs> Wszystkie ekipy oglądają sobie trasę, my też. Jest, jest pan Adrian.
Jestem.
<laughs> Jest pan Szymon.
Have you fun?
Uh, yeah, or brake rims.
That's for sure.
<laughs>
Dann kommst du auf die gleiche Linie. Wenn du dich da einfach alle fliegen lässt.
Jestem właśnie na końcu trasy. No i co? Jest strasznie ślisko. Będzie trzeba mega uważać. Chyba idę zaraz zmieniać oponę. No nic. A tego się spodziewałem w sumie, więc, więc szkoda. No ale to, co jest dla mnie magiczne, to to, że sobie idę i widzę tak. Andreas Kolb, inne ziomki z Pucharu Świata. Jakby wow, po prostu móc z nimi stać obok, <laughs> pośmiać się, jakby super, po prostu super uczucie i, i tak naprawdę to jest najfajniejsza rzecz w tych zawodach. To, że w końcu będę mógł się jakoś odnieść, jakie są moje czasy. No może, że akurat takie warunki nie są najlepsze do tego, żeby sprawdzać, kto jest szybszy, bo tutaj no te kamyczki na mokro to jest troszeczkę konkurencja, kto bardziej puści heble. No ale można i tak. <laughs> Yo. O! No nic.
Jak pewnie widzieliście przed chwilą, w końcu pierwszy raz nie zginąłem na tej hopie, także jaram się. W sumie to jeszcze nie widzieliście, ale przed tym nie wziąłem GoPro i wyrąbałem się identycznie jak przedwczoraj. E, ale YOLO. No, ale do końca się przejazd nie powiódł, bo e, Raid Bontrager zrobił Raid Bontrager i no i już muszę zmienić na Maxisa. Nie, nie, nie tylko chcę, ale teraz też muszę. Panie Adrianie, co tutaj jest za, co to są za przeróbki nielegalne pojazdu?
A ucieka mi powietrze i sprawdzam kompresorem, znaczy ciśnieniomierzem, mając nadzieję, że przestanie, nie?
O, to mega nielegalne przeróbki widzę. A gdzieś się świeci jakieś halogeny, turbo dodatkowe?
No tutaj.
Tu?
Wszędzie. W ciemności świeci.
Turbo. Ej, bez kitu, yo, Adrian Ścieżka, dlaczego on taki szybki? I tym oto akcentem kończymy dzień pierwszy treningów. Ze mną ostatni wytrwali pan Szymon, pan Jacek, tam jest jeszcze pani Sylwia, jej nie widać. No, ale powiedzmy, że rower w końcu umyty, ja, jeszcze ja zostałem oczywiście. No i co, no trasa masakryczna, ale pomimo tego jestem z tego dnia bardzo, bardzo zadowolony, bo zrobiłem wszystkie suche linie, z czego sam się nie spodziewałem, więc super. Skocz-, udało mi się skoczyć kilka razy tą hopę, na której no tyle razy wyglebiłem i nie będę udawał, że dziś też się to nie zdarzyło. E, ale cóż, no także koniec dnia pierwszego, rower ogarnięty, no i jutro trzeba złowić kilka niemieckich tyłków. <laughs> Oby. Sobota rano, dzień kwalifikacji, ósma trzydzieści, wcinam bułę. No i co? E, właśnie sobie ogarniam, jak wygląda trasa i szczerze to <laughs> podobnie jak wczoraj. Także no, trzeba spiąć poślady i śmigać w dół. No i tak też zrobię. No, mam nadzieję, że dzisiaj utrzymam wszystkie wczorajsze linie. W sumie trzeba zrobić dokładnie te linie, tylko że tak z dwa razy szybciej. No, no bo to już jest, to już nie są żarty. Tak więc śmigam, zapraszam na treningi. Hej. Aj, aj, aj.
How's the track today?
Uh, I don't know, I just hit this jump and didn't hit the right spot, so climbing up.
Great. This one? This one? Yeah.
Yeah, yeah.
As I see people jumping this one and then going on the left, it's more dangerous than actually <laughs> jumping that, I think.
I can't squash the jump.
Oh, okay, yeah, yeah, that's, uh, that's needed here.
Yeah, and, and I, I'm going too much to the left. Yesterday I did just one clear jump and all of others were like Yeah, like bad.
Ah, yeah. Mm-hmm. Yeah, you have to squash it. Uh, you have to you have to land quickly to to start braking.
Yeah, exactly.
Oh, sorry, man.
<laughs> It's okay.
Okay, so you were coming right next to me, behind me.
Yeah, <laughs> exactly.
Yay.
This section on the outside, you were better, I think.
Yeah. Okay, so you go inside there at the right turn or oh here.
Uh, I'm I go I'm here. I'm going between the rocks. Dobra, właśnie jestem po kwalifikacjach, no i jak poszło? Ogólnie mega spoko, jestem bardzo zadowolony z tego, że e, trasa naprawdę przeschła, no ale co, wyglebiłem na samym dole, jest taki kamień, który a, mocno do lewej mnie pociągnął i zaliczyłem drzewo, ale pomimo tego udało mi się wskoczyć do pierwszej trzydziestki, więc jestem w super finale i uważam to za mega sukces, strasznie się tym jaram, no bo w samej elicie było sto osób, nie? W elicie na Pucharze Europy, a właśnie tutaj pierwszy czas to na przykład ma Andreas Kolb, gość z Pucharu Świata, z takiej ścisłej czołówki Pucharu Świata. No i nie wiem, strasznie się jaram, strasznie się jaram, więc o, zobaczymy jak będzie jutro.
Nie? Czy ciebie?
Amelka, co dzisiaj jeździmy?
Mm, bagno.
Bagno, a pada?
No. Pada. Znaczy teraz nie.
A jak bardzo pada?
Nie, pada.
Pada. Dobrze.
Nie chcę wiedzieć.
Jaka jest taktyka na taką pogodę?
Przeżyć.
Przeżyć? Ojej.
Hi.
Paweł Tyburski of Poland is on course.
Dajesz, dajesz, dajesz!
One four behind at the intermediate time, and he goes into second place. Two
Żywo parę zdjęć, parę
Cudownie.
do wywiadu, coś na blog.
A, co do wywiadu?
<laughs> Tak.
A, kręcimy, tak?
Kręcimy, kręcimy.
Ojeju, kręcimy, dobra.
Na, na żywo, na żywo.
No to ogólnie cieszę się, że w ogóle dotarłem do dołu, no bo pada, jest straszny warun, ale ja, ja muszę zmienić te pedały. Wypiąłem się trzy razy i powiedzmy, że cojones ucierpiały. Potem przejazd już był dużo, dużo gorszy, w szczególności na e, ro, największym Rock Gardenie. Tam miałem straszne problemy, wypiąłem się na samym wjeździe, ale ogólnie przejazd tak, no i przede wszystkim jazda w takich warunkach, z takimi zawodnikami, strasznie się cieszę.
Gratulujemy!
Załamałeś mi serce, polać mu!